Witam Was serdecznie. Chciałoby się powiedzieć wieczorową porą, ale to nie byłaby prawda. Wieczorowa pora to moja ulubiona pora na działania, takie wędliniarsko-kuchenne, ale jest prawie godzina druga, czyli godzina nocna. Życie takie scenariusze pisze, że nie zawsze da się to zrobić w innych porach dnia, a trzeba. Jutro, no w zasadzie dzisiaj o godzinie 17 jestem zaproszony na takie małe kameralne ognisko urodzinowe i w ramach takiej wejściówki, skromnego prezentu postanowiłem wykonać parę kilogramów zwykłej, najprostszej kiełbaski na ognisko. I w związku z tym, że to ma być prezent, tak jak powiedziałem, więc składniki mięsne dobre, szynka i łopatka. Troszeczkę tłuszczyku na tym jest, więc nic tłustszego już nie daję. Pomielę wszystko na oczkach 8, bo to też do kiełbaski ogniskowej żadna wielka struktura konieczna nie jest. A że to jest, tak jak powiedziałem, już całkiem, całkiem niedługo, więc muszę się ogarnąć ze wszystkim. Teraz zmielę, wyrobię, przyprawię do nadziewarki, nadzieję jelita wieprzowe, podzielę to na pętka i pozostawię do suszenia. Położę się spać. Do rana będzie się to osadzało i suszyło, dlatego że już w nocy wędził nie będę, ale skoro świt zostanę przez budzik zbudzony, wrzucę to do wędzarni, odpalę dym, niech dymi, już członkowie rodziny będą patrzyli, czy dymi, czy nie dymi. I jakby przestało dymić, to będą mnie wołać, a ja spróbuję jeszcze parę godzin snu dorwać, żeby przed tym spotkaniem lekko odpocząć. Muszę uwędzić. Po wędzeniu parzenie. Po parzeniu troszeczkę ostygnie, podsuszy się w temperaturze pokojowej i zabieram ze sobą, tam już będziemy działać. Czy powiedziałem wszystko? Nie. Przyprawy to 70 gramów soli zwykłej. Sól zwykła, a nie peklowa, bo to będzie wysoka temperatura na ognisku i nie potrzeba w zasadzie do zachowania koloru jest żadnego, więc bezpieczniej, lepiej i zdrowiej będzie używać tylko i wyłącznie soli zwykłej. Nie powiedziałem, ile mięsa jest. 4,5 kg razem, z czego większość to jest szynka, dwa kawałki szynki, jeden kawałek łopatki.
70 gramów soli, dwie czubate łyżeczki mielonego czarnego pieprzu, dwie czubate łyżeczki mielonego czosnku, jedna czubata łyżeczka tymianku, pół łyżeczki ziela angielskiego dla jego specyficznego smaku i aromatu. I teraz jeszcze na sam koniec możecie dodać oczywiście jakąś paprykę ostrą, chili, coś w tym rodzaju. Ja mam tutaj chili w płatkach. Jak dla mnie piekielnie ostre, no ale ja nie jestem szczególnie odporny na ostrość, ale taką łyżeczkę tego chili tutaj dorzucę, więc jak dla mnie to ta kiełbaska powinna być ostra, a dla innych może lekko. Zobaczymy, jak to będzie. Mielę na ósemce. Wyrabiam, dodaję przyprawy, nadziewarka, nadziewam, wieszam do schnięcia, idę spać. Skoro świt wstaje, wędzę, kładę się spać. Po wędzeniu krótkie parzenie, podsuszanie. No i zbieram się na te ognisko. Myślę, że już bezpośrednio gadał nie będę, może coś tam w narracji dorzucę, bo to i czasu mało, i już nie będzie o czym. Działam.
Nakłuwam i rozwieszam do suszenia. Teraz już w wędzarni. Ustawiam 60 stopni i uruchamiam generator dymu. Minęło 2,5 godziny. Parzenie. Czas 30 minut, woda 80 stopni Celsjusza. Ostygła i lekko wyschła. Ruszam w drogę. Teraz już na leśnej polanie rozpalamy ogień i robimy trochę żaru.
Testowe kiełbaski już się pieką. Wokół nas śliczna jesień. Jeszcze widno. Gotowe. Pachnie ogniem, pachnie dymem. Wokół jeszcze zapach lasu. Ciężko byłoby się powstrzymać, żeby tego nie spróbować, zwłaszcza że i tak, i tak muszę być pierwszym, który skosztuje, zanim pozwolę to zrobić innym. <laughs> Na łonie natury. Pyszna, smaczna, całkiem, całkiem pikantna kiełbaska. Ogień z ognia, ogień z chili. Wszystko jest super. Mniam. Spokojnie mogę częstować innych. Powinien się lada moment zacząć pojawiać. Na razie jestem tylko ja z organizatorem. Myślę, że zjemy jeszcze po jednej, zanim inni dotrą. Na razie może jeszcze pokażę Wam, jak przekroju na surowo wygląda przed pieczeniem. O ile coś zostanie, chociaż <laughs> wątpię, żeby coś zostało. Na razie, hej, cześć. Powoli zapada zmrok. Kiełbaski zjedzone, czas na kociołek, który kończy leśną biesiadę.
Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.